Mam wrażenie, że sędziowie już trochę oczami przewracają, jak widzą w kolejnym pozwie o rozwód, że mój mąż czy moja żona była narcyzem, narcyzką. Nie jesteśmy, myślę, jeszcze na etapie, na którym przy takim porządnym materiale dowodowym to umyka, ale jeżeli mówimy o takim pozwie bez wsparcia w materiale dowodowym, tylko po prostu opisujemy, że ktoś tam był czy jest narcyzem i toksykiem, przewracają sędziowie już oczami na to, bo tego jest naprawdę dużo. Nie chcę ich nazwać specjalnie i celowo kancelariami, ale powstają firmy rozwodowe, które jako hasło przewodnie, hasło marketingowe i mające zwabić klientów, prezentują się jako kancelarie wspierające w rozwodach i rozstaniach z toksykami i narcyzami. Jak ja coś takiego widzę, reaguję tak samo, jak widzę obietnicę rozwodu w 7 dni. <laughs> To ręce opadają. To też jest jakiś taki trend trochę niebezpieczny, jak we wszystkim, czyli coś, co jest świetnym narzędziem, jak media społecznościowe. Z drugiej strony niestety ma też tę ciemniejszą stronę. Jeżeli chodzi o tematy prawne, czat nie jest najlepszym narzędziem. Moim zdaniem w większości przypadków wypluwa totalne głupoty. Jest taka nowa grupa klientów. Nie wiem, czy też to widzisz u siebie. Ludzi, którzy przychodzą przekonani, że wszystko wiedzą i że jest tak, jak czat wypluł, i potem zderzają się ze mną i ja mówię, no, że to jest nie do końca prawda i wbrew pozorom mam podwójną robotę. Coraz więcej trafia do mnie osób, nie chcę, żeby się obrazili, jak powiem starszych, ale dojrzałych, o, to jest lepsze słowo, osób dojrzałych, które decydują się na rozwód wtedy, kiedy dzieci już mają swoje dzieci, kiedy dzieci mają już swoje życia i po 35-30 latach małżeństwa decydują się na dla nich bardzo trudny krok. Bo to jest w ogóle inny rozwód, inne emocje, całkowicie w ogóle inna rozmowa z takim klientem. Decydują się na rozstanie i na spędzenie tej drugiej połowy życia bez małżonka. Ciężko jest o generalizację, dlatego że tam jest tak dużo historii, traum, ciężkich chwil. Naprawdę nie pokusiłabym się chyba na taką generalizację, że tak, zostawali ze sobą dla dobra dzieci. Jasne, to jest czynnik dla dobra dzieci. Presja społeczna to jest drugi czynnik, brak świadomości to jest trzeci czynnik. Ale to są cholernie trudne sprawy. Zmieniły się trochę już czasy. Wobec prawników te wymagania bycia panem za starymi gdańskimi meblami w krawacie zmalały, co nie oznacza, że ich nie ma i co nie oznacza, że nadal jest to zawód zaufania publicznego i nadal jest to zawód wymagający pewnej, moim zdaniem, klasy i takiego jakiegoś obycia. Powinniśmy filtrować rzeczy, które wstawiamy do internetu. Powiem ci mój ulubiony komentarz z ostatnich miesięcy. Się, przecinek, bez urazy. Jaki temat z zakresu prawa rodzinnego tak triggeruje ludzi, tak odpala ludzi? Strzelaj, jaki temat. Strefa liderek to są właściwie, nie jest, spotkania networkingowe, biznesowe dla kobiet, które są w innej formule niż wszystko to, na czym były dziewczyny, które do nas przychodzą i na czym my byłyśmy jako twórczynie. To pięknie wybrzmiało podczas Wigilii, wiesz, bo wstało kilka dziewczyn i powiedziało, że przyszłyśmy na wasze spotkanie rok temu w sumie trochę z przypadku, a byłyśmy na etacie, dzisiaj mamy firmę. I to dzięki wam. Na pewno strefa liderek nie jest dla dziewczyn, dla kobiet, które są na etacie, jest im całkowicie dobrze na tym etacie i poza fajnymi koleżankami, bo ewentualnie towarzysko mogą przyjść, nie szukają swojej nowej ścieżki.
Nowe odcinki Pokoju Przesłuchań w każdą niedzielę o godzinie 18.